Hej, cześć, witajcie, z tej strony Dormii, a dzisiaj zaprezentuję wam timer mojego autorstwa, który może mierzyć aż do dziewięciu godzin. Do jego wykonania będziecie potrzebowali jakiś budulec, trzy skrzynki, dziewięć hopperów, sześć pistonów, pięć komparatorów, sześć repeaterów, dwa redstone bloki, trzy redstone torcze i około czterdzieści pięć redstone dusta, chociaż to może ulec zmianie, ale to za chwilę. Okej, a zatem zacznijmy budowę naszego wielkiego timera od zbudowania mniejszego timera, zapewne większości z was znanemu. Stawiamy dwa leje zwrócone do siebie. Po ich bokach stawiamy komparatory i dwa bloki. Na blokach stawiamy redstone, a od redstone'a pistony. A w którymś z tych dwóch miejsc czerwony blok. Teraz obudujmy to w prostokąt o szerokości cztery na sześć. Teraz repeatery. Stawiamy je w taki sposób, z tym, że ten ustawiamy na maksymalne opóźnienie, a tutaj dajemy redstone. Teraz dwa bloki stawiamy tu, a tu piston. Następna jest negacja, robię ją w taki sposób. I teraz stawiamy hoppery. Trzy skierowane w tą ścianę, jeden skierowany na tego, a na górze możemy postawić już skrzynkę. Obudujmy teraz dół pod hopperami. Od drugiego hoppera stawiamy komparator z jednej strony i repeater z drugiej. Teraz redstone z komparatora musi przejść w to miejsce. Robimy to takim mostem, gdyż tutaj za niedługo pojawi się nowy mechanizm. I teraz ważne, od tego komparatora siedem kratek musi pójść redstone'a, a później dołożymy repeater i pójdziemy dalej. Jeżeli jesteśmy już w tym miejscu, czas zbudować drugi timer. Wygląda on tak samo jak tamten. Z tym, że tutaj czerwony blok musimy postawić w tym miejscu. Stawiamy słup i od niego piston. Teraz ten redstone znegowany musimy pociągnąć do tego pistona. W taki sposób. Teraz wystarczy już tylko postawić tutaj repeater i redstone dociągnąć do tego repeatera. Ostatnią rzeczą jest tylko znegowanie tego sygnału czerwoną pochodnią.
I nasz mechanizm jest praktycznie gotowy. Należy teraz uzupełnić odpowiednie hoppery odpowiednią liczbą przedmiotów. I teraz ważna informacja. Przedmiotami, jakimi będziemy uzupełniać, może być praktycznie wszystko. Musi jedynie stakować się po sześćdziesiąt cztery, być niedrogi, bo trochę będziemy musieli tego tu dać. Oraz niech będzie to ten sam rodzaj. Tutaj zapełniamy full. Tą skrzynkę też zapełniamy w całości. A do tego hoppera dajemy dwa staki i dwadzieścia pięć. I nasz timer jest gotowy. Sygnał redstone, jaki będzie z niego wychodził, znajduje się w tym miejscu. Będzie to taki impuls, który będzie trwał około minutę. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że moja maszyna się przydała i pomoże wielu młodym konstruktorom w robieniu swoich farm oraz innych mechanizmów. Zapraszam do komentowania, zostawienia lajka, subskrypcji i do następnego odcinka. Narka.